Mężczyzna pobił kochanka żony, obrabował go i chciał zabrać oszczędności jego życia. W Hubei, w Chinach, policja aresztowała mężczyznę, który zastraszał kochanka swojej żony. Pan Yen ciężko pracował i nie miał za dużo czasu dla swojej żony, która znalazła oparcie w ramionach kolegi z pracy imieniem Li. Po tym jak Yen wrócił do domu i odkrył, że jego żona zdradzała go przez ostatnie 6 miesięcy, poprosił ją o umówienie spotkania z kochankiem w hotelu. W hotelu Yen i jego 4 kolegów pobiło Li i zabrało mu równowartość 1500 złotych. Ale dla pana Yen to nie wystarczało i zażądał, by Li przelał wszystkie pieniądze, jakie ma na koncie, na jego konto. Zmusił go nawet do podpisania umowy. Po tym pan Yen pojawił się w sądzie z umową i zażądał, by Li przelał pieniądze. Policja szybko się zorientowała, że Li został zmuszony do zawarcia umowy i aresztowała pana Yen. Ale spryciarz!